Tu, tu trzeba mieć licencję barbera. Idziesz kurwa tu, papier, kamień, nożyce i robimy tak.
Ej, każdy musi mieć licencję.
I to robimy tak, robimy tak. Ten barber nazywa się papier, kamień, nożyce i gramy w papier, kamień, nożyce. Ty mi wymyślasz fryzurę, ja tobie i papier, kamień do trzech.
Nie.
Kto wygra, ten drugi robi. Jedziemy, to jest bungee, kurwa, to jest bungee, zamknij p***ę.
Ta, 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 to jest let's go, let's go.
Jedziemy, to jest bungee.
Nie, nie, nie.
Jak przegrasz, opierdalasz się na łyso.
Dobra, ale mogę wszystko, co chcę ci wymyślić?
No, no, no.
Co za kurwiarz, za kurwiarz.
Zrobimy to Dawaj irokez w kolorze, tak?
Za... No kurwa, myślę, że o czym myślałem.
W kolorze zielony irokez.
Zielony.
Zielony Grove Street, tak.
Jak chodź zielony?
Gdzie jest ten Rock Paper Scissors?
Nie znasz zielony? Papier, kamień, nożyce i tak.
Jest, paper scissors. No to gra się w kolorze nożyce. No to już my wymyśliliśmy mu, jak ty przegrasz, robisz kurwa irokeza zielony kolor, a mu co?
Na łyso.
Chłopie, ale zobacz, on kurwa, można u niego zrobić coś fajnego. Zostawimy mu tak, tutaj taki jeden, daj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tutaj zostawimy mu taki jeden kosmyk, tutaj jeden kosmyk, taki ufoludek i też na zielono, a reszta na łyso. Czyli takie dwa odstające kosmyki i reszta na łyso. Rock, paper, scissors, come on, bliżej.
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery.
Kurwa, czemu dać papier cały czas?
Do zera! Do zera!
You're a fighter?
Yeah, a little bit.
Little bit.
Wait.
Oh, chill. Come on.
To jest, widzowie, taki vibe, tyle fajnych rzeczy się dzieje, że naprawdę tutaj przyjechać na dwa tygodnie, ale nie ze względu na pracę, to by było coś pięknego, nie?
Now, ladies and gentlemen, we have fifty-nine seconds until we start show. D J, give me that fifty-nine second count.